Finally, after all these years, Spooky Jumpscares Mansion zamiast czegoś innego dziwnego. Siema, z tej strony denzi, a to jest kolejny, ostatni prawdopodobnie, na, na, na milion, miliard procent, ostatni już odcinek z serii yy, odcinków z Spooky Jumpscare Mansions. W końcu po tylu latach dotrwaliśmy do, znaczy doszedłem do samego końca. Zobaczmy, co nas czeka. Jestem, w sensie raczej już nic nowego nie będzie. Raczej tak coś czuję, nie jestem pewny, że będzie nas gonić za każdym razem. Teraz to już nas goniło, o ile coś będzie nas gonić, a raczej tak. Słuchawki głośno ustawione właśnie w tym momencie. I można lecieć dalej. W ogóle ciekawą historię mam do opowiedzenia. Otóż idąc sobie dzisiaj do sklepu, musiałem podejść po e, Bebzi. E, wracając, zaczął padać deszcz. Kątem oka zobaczyłem jakąś dziewczynę. Jakaś, nie wiem, na oko, z daleka, u dwadzieścia osiem lat. I co jest śmieszne? Research report. More whales are being shipped in the facility tomorrow. A więcej wielorybów będzie dostarczone do placówki jutro. Jeden dla inspekcji zdrowia i drugi i dwa, które są już zabite dla autopsji. Więcej i więcej yy, nabrzeżnych yy, wielorybów ciągle dochodzi, że tak powiem, do bliżej yy, wyspy i nie mogę znaleźć, co to powoduje. Dobra, no i ta typiara miała sobie czapeczkę, normalnie taką yy, niebieskawą, jakby zimową, bo w sumie padał deszcz, to nie ma co się dziwić. A kurtkę miała bia- brązową. I nic byłoby z tym nic dziwnego, jako że gdyby nie to... Aha. Muszę znaleźć jakąś latarkę najprawdopodobniej. Wszystko byłoby spoko, gdyby nie to, że jakimś cudem miałem wrażenie, że to Spooky. Ta gra już wyszła mi tak na psychę, że myślałem, że Spooky idzie tam gdzieś kątem oka. Wieloryb zero piętnaście D zginął szybko, zaraz po tym, szybciej niż oczekiwałem. Było to w Holiday I... Żałuję, że... Kurwa. Żałuję, że tu byłem. I had estimated it would like... Miałem nadzieję, że będzie żył dłużej. Oddział, który robił autopsję, powiedział, że nic nie wydawało się złego z nim. No dobra, nic ciekawego, ale... Wow. W ogóle on jest dwa D jak cała reszta. Dobra. Gdzie mam iść? Tworzyło się tu coś. Muszę znaleźć jakąś latarkę. I guess. Ale raz miałem latarkę. Czemu teraz już nie mam latarki? Co jest? Ja się boję, jak tutaj chodzą. Widzę, że w tym pokoju też spędzam dużo czasu. Eee, to jest ważne. Nie. Też nie. Chyba.
Nic ciekawego. Tutaj to, nie, tu jest zamknięte. Co teraz? Dobra, jeszcze raz na spokojnie w prawo, tu zamknięte, tutaj jest za ciemno. Tu nie. Tutaj jest locked. Aha, o, o, u, o. E, mogę to zgasić? Nie mogę. Dobra. To było tu? Tak. What? Skąd ja mam wziąć kod? cztery jeden trzy dwa. No. Aha, prawdopodobnie cztery jeden trzy dwa to jest hasło do tego pomieszczenia. cztery jeden trzy dwa. Dobra. Bonjour. Klucz. The facility is now dire, bla bla bla. Nie chcę. Mnie się. Mm. Nie w tą stronę. No to co ja mam jeszcze zrobić? A, tu było zamknięte. Bla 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 bla, ahir, agir, ahir, a, animar, ahir, a... I nie dokończę, ale coś tam słychać. Na, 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 na. Niczego się nie boję. Y, the lantern gone stuffed out. Okej. Myślałem, że to coś ważnego. Y. Hmm. Czyżby Amnezja reference? Zagrałbym sobie w Amnezję starą, ale już ją grałem. Wait. What? Tu nic nie ma. Tu jest zamknięte. Okej, tu jest zamknięte. Hmm, przydało się Infinity bieganie. Mogę to? Nie mogę. Hello? Okej. Kluczyk. Cicho się zrobiło, to mi się nie podoba, że się cicho zrobiło. Okej, nic tutaj nie ma. Tfu. Co mam zrobić, jak tu wszystko zamknięte?
A, normalnie tutaj. Ale ja mam wrażenie, że jestem głupi. Dobra. To plan jest taki. Odnawiamy kondycję, rura. Odnawiamy kondycję, rura, dobra. Ale już przeszliśmy dalej. Już nie jesteśmy w jednym pokoju w nieskończoność. Ale tak, no to jest jak w Amnezji. Amnezji też było taki motyw. Mega mi się podobał. Jest nawet prosty, więc to też fajnie. Dobra. What's your problem, Łoto? Gdzie on jest? Czy on daleko jest? To jakim cudem on mnie tak dogonił i mi dupnął? Mam wrażenie, że te skrzynki niedługo będą coraz dalej, żeby było trochę ciężej. E, co to było za dźwięk? Ale tutaj też nie ma trochę jak jumpscary wyskakiwać, to w sumie od tego nie musimy się martwić. Ale to miłe zaskoczenie, bo spodziewałem się, że raczej to jest koniec specimenów. Teraz będą się tylko powtarzać. No dobra. Mnie goni, czy to mnie nie goni? To ja wydaję te głośne dźwięki, czy to nie ja wydaję te głośne dźwięki? Chyba ja. Ale jestem ciekaw, jaki jest nas... Znaczy finał. Tysięczny pokój. Naprawdę tego nie pamiętam. No mówi... Tak jak mówiłem kiedyś. Laguje mi ta gra. Czemu to mi laguje? Co jest? What the fuck? Tak jak mówiłem kiedyś, grałem w to, ale miałem wrażenie, że to przeszedłem, a tego nie pamiętam. No nie widać ją za mną. No gdzie to jest? Oho. To już mi się nie podobać. Nie podobać mi się. Dobra, wróciliśmy do starych pokoi, że tak powiem. Miła odskocznia jednorazowa, ale zawsze coś. Co mnie goni tym razem? Nie wiem, no niby coś słyszę, ale nie wiem co to. Odwracam, to nic tam nie ma, to chyba git. Kurwa jebana i nie chcę tego pokoju, on jest zdradziecki. Mmm. Idę bokiem. Ej, to jest chyba git, taktyka. Okej, okej.
Mam wrażenie, że póki ten chłop mi nie wyskoczy, to ja będę tak se w kółko graniasty, kurde, skakał. Przyszedł. Ej, no nie podoba mi się to. Ale stres jest trochę. Nie, nie lubię tego przeciwnika, bo on... Kurwa, ile można? Nie wiem. Może muszę tą kartkę kliknąć. Kurwa, wiedziałem, że ten śmieć tylko czeka. Debil. To już się ciebie nie boję, już mnie raz wystraszyłeś. Będę chodził tak w kółko. No. Ile można. Aż się spociłem, <laughs> ja pierdolę. Uwielbiam tą grę. Dobrze, że już się kończy. Czyżby dziadzio? A nie, dobra, myślałem, że trzeba będzie się chować znowu. Tam była kartka. Za późno już było. Ogarnąłem, to znaczy w sensie realizację dopiero w momencie, w którym... Realization dopiero w momencie, w którym drzwi kliknąłem. Nowych gierek nie ma. Lalkarza też, to się ceni. Dawno nie było, Jezu, jak ja dawno nie widziałem tego pokoju. Uwielbiam to w, czasami w tej grze, jak się zmienia muzyka i chwilę się zastanawia, dobra, który to mnie goni teraz. <laughs> Potem się okazuje, że na przykład nic. Albo coś mnie goni, tylko o tym nie wiem. No żeż kurwa. Siema. Nie, tym razem go za, za szybko go ogarnąłem. W sensie za szybko go zobaczyłem w przejściu. I... Ale chyba nic nie robi. Nie, nic nie robi. To jest tylko jumpscare chyba, który ma mnie przestraszyć. Tak, to jest mój sposób, żeby się nie, żeby się odstresować. Ale następna gra, którą chcę na nagrać, jeżeli chodzi o horrory, to ponoć jest o wiele straszniejsza od tego. Ale zobaczymy, to są tylko puste słowa człowieka, który myśli, że ta gra jest za cicho. Się zesra. Jakby sam zagrał, przychodzi oglądać, bo się boi, sam paruwa. <laughs> Ej, już czekam, aż mi wspomni o tym, że go wyzywałem. Ej, no ile mogę biegać tak, co? Ty za mną? Ja pierdolę, dawaj tą kartkę, bo mnie w... To, to, co jest to, co chciałeś? Co? Drzwi mam ci jeszcze kliknąć? No. Puścisz mnie z tej pętli zajebanej? Dziękuję.
O, na dniach to sobie yy, postreamuję tego Dark Souls, bo idzie, idzie mi świetnie, jestem dobrym graczem, nie no. Daję tylko eksperta. czterdzieści pokoi, let's go! A szkoda trochę, smutno. Ale to długo leci, już mam prawie dwadzieścia minut. What the fuck? Day piąty, I can't remember, why did I come here, what is the purpose? No ja mam dokładnie to samo, mordo, nie chcę mi się tego nawet dalej czytać. A, to on, dobra. Nie pamiętam, który to. Aha, tak! To ty! Dobra, już sobie przypomniałem. Ło, ale bym oddupił manianę i bym zginął, nie? Totalnie zapomniałem. Przez chwilę myślałem, że to ten, co też tak wolno chodzi i też robi ten fix, fiksy i neony. sześć dziewięć, haha. A, a to on. Dobra. Ach, nos mnie swędzi. O, to fajny. Plus jest taki, że teraz dali krótsze pokoje przeciwko niemu. Bo ostatnio... No nie, jak się będę musiał cofnąć. To, że takie krótkie pokoje były przed chwilą, to mi uratowało dupsko. To czuję, że na te ostatnie pokoje e, dadzą jak najwięcej specimenów, żeby było intensywnie na koniec i zapamiętaliby, żebyśmy zapamiętali tą grę mega pozytywnie. A mogę się mylić po prostu. Jakbym tworzył grę, to bym dał swoich ulubionych na koniec, możliwe. Ciekawe, jakie zakończenie będę miał. Co to jest za dźwięk? Hey. That is the point. Ta gra sprawia, że nie spodziewasz się pewnych rzeczy. Wtedy się boisz najbardziej, a, a nie kurde detektera. Gdzie ten chłop mnie goni w nawiasach, albo w klamrach, albo w apostrofach, albo choose your warrior po prostu. Do it yourself. Chodź ze mną tak do tysięcznego pokoju, co? Ostatnio był też streamek z Terrarii, więc w sumie wleci zapis streama, jak, jak jesteśmy dobrymi graczami. Chyba. Zobaczymy, czy coś z tego filmiku wyjdzie, w sensie z tego streama. Muszę go najpierw obejrzeć, pobrać perspektywę w ogóle kolegi. Almost! Jezu! Oddalę się trochę przy tych zakrętach, żeby mi chłop nie otworzył japy przypadkiem i nie dupnął. Dobra, betujemy? Czy za dwa pokoje na dziewięćset, dziewięćset dziewięćdziesiątym będzie lalka slash dziadek? Ja wydaje, że dziadek. Ale może być lalkarz, albo też może być nic. Jeszcze tylko jeden pokój.
Okej. Nie zgadliście chyba. <laughs> O, cześć. Nie blokuj mnie. Dźwięk brzmi, jakby coś próbowało mnie wchłaniać. Dobra, uciekłem mu. Siedem. Sześć. Pięć. What the fuck, co to jest? Nie mogę powiedzieć, czy coś prawdziwe albo nieprawdziwe. Moje biodra odmawiają, znaczy odmawiają, żeby iść dalej. Tak jak im kazałem. Czuję się, jakbym wchodził coraz w głębszą, głębsze jezioro, które, znaczy szedł yy, przez yy, rzekę, która idzie w przeciwnym kierunku, bla bla bla, nie, no i tak dalej. Która idzie przeciwko, znaczy w przeciwnym do mojej drogi. Teraz położę się i pozwolę rzece zabrać mnie. Pozwolę jej zaprowadzić mnie na koniec. I tak wiem, gdzie idę. To miejsce. To całe miejsce. I coś tam, kurwa, sam se czytaj. Ale nie spodziewałem się zapisu tutaj. Na ostatnie pięć pokoi. Co będzie w ostatnim? To szczerze, wiele razy tu umrę. Dobra, to w następnym odcinku. Nie no, dobra, żartowałem. Trzeba budować napięcie, idziemy powoli. O, dobra, to ostatni raz można sobie zobaczyć komputer. Dobra, Specimen jeden. No i odechciało mi się po tym, jak cofnąłem. Tysięczny pokój, proszę państwa. Proszę państwa. Exit. What the fuck. Zamknięte. Ej, co jest? A. Mm. And now what? What? Okej, nie mogę odejść. <laughs>
Well, you made it. Congratulations, I guess. Uh, well... Oh! So now you must pass one final test to prove your fortitude or dedication or something.
Ten dźwięk mi się nie podobał. A, tutaj, dobra, dobra. Uuu, nie mogę nawet biegać. Dzień dobry. Radio Z.
Okej. Rób co chcesz. Plazmę weź, Xboxa też. Nie mogę wejść. What the fuck? A, dobra, no tak drzwi się automatycznie otwierają. Mm. O! What now? Eee, zesraj się. Um. No da. Nawet jakbym chciał, to bym mu nie jebnął. Nie wiem, co mam, co mam zrobić. Będę tak biegał jakiś czas, jeżeli coś się ciekawego stanie, to coś się stanie. A, o, a, o, u, to ma sens. Ja będę miał to zakończenie. Aha, dobra, czyli muszę ich zabić, żeby mu jebnąć. Nie ma to sensu. Ale chyba trzeba go bić, na to wychodzi. No i jebiemy go. Dobra. Trzecia fala. A chodziłem jak jakiś debil z nim w kółko. Przez trzynaście sekund, minut.
No ile? Chyba się wkurzył. Dobra, dawaj, pokaż, co masz w zanadrzu. E, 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 E. No zdechnij. Jak już musisz. No, no. Mhm. Mhm. Dobry jesteś. Udało się. Dobra.
Well, you died. In a pretty tragic way, too. Just tragic enough for you to become a ghost. Good job, by the way, making it this far. So buckle up, soldier, because now I finally think we have enough troops to invade.
E?
The time has come, my loyal troops. No longer shall we be called cute or adorable. No longer will we be disregarded and ignored. For now, we are the most feared army in the world.
Okej. Okej. Dobra, w końcu mogę ściszyć tą grę. Ty, no. Nie spodziewałem się, mi się wydaje, że to było złe zakończenie. I don't know. Albo dobre? Nie wiem. Ale fajnie, fajnie. Mi się podoba. <laughs> Ale spodziewałem się akurat jakiegoś takiego normalnego zakończenia, na zasadzie o wow, pa, uratowałeś nas, czy coś. <laughs> Stworzyliśmy armię rewolucjonistów duchów. Ach, świetne. Podbijemy cały świat, bo ludzie myśleli, że jesteśmy słodcy. Y, dokładnie. To co twórca. Ja dziękuję za oglądanie. Zobaczę tylko, czy czegoś jeszcze tutaj nie ma. Nie ma. No dobra. No to...